Cześć. E, najlepszą inwestycją, jaką możemy zrobić, to inwestycja w innych ludzi. Kiedy pomagamy innym wzrastać, wstać z kolan, pokonać swoje słabości, to ci ludzie zaczynają się rozwijać i stają się naszymi przyjaciółmi. A stając się przyjaciółmi, sami zaczynają nam pomagać. Jeżeli inwestujemy energię w innych ludzi, to ta energia później do nas wraca, pomnożona. Dlatego pomaganie innym jest najlepszą inwestycją. I co ciekawe, mówi się w naukach buddyjskich, że ludzie, którzy są w tym życiu bogaci finansowo, dzieje się to tak dlatego, że w poprzednich życiach byli szczodrzy dla innych. Także pomaganie innym opłaca się nie tylko dlatego, że to jest dobre i, i bardzo uczynne i pomaga in, innym mniej cierpieć, ale również przynosi nam bardzo wymierne skutki. Miłego dnia.